Przy pomocy chorągiewki piętnaście koni puścić względnie równo to nie lada sztuka. No, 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 no. Dobrze. I ruszyły. Orontes, Kornel, ale już do przodu wysuwa się, yy, yy, wysuwa się yy, Janosz. Janosz jest na pierwszej pozycji, na drugiej Kalmar, Kornel na trzeciej, Dżudoka, Negril, Szatan, Księżna Vega, Orontes, Don Royal, Kashmir Black. Na końcu galopuje Parma, a na przedostatniej pozycji Iwo. No i prosta, króciutka, tam już jest płot gotowy na przyjęcie uczestników tego wyścigu. Janosz na czele. No, kapitalny wyścig. Wszystkie na razie dobrze skoczyły i Janosz prowadzi. Janosz jest na czele. Janosz pierwszy z niewielką przewagą nad galopującym Judoką na drugiej pozycji, Kornelem, Szatanem, następnie Kalmarem, Negrilem, Don Royalem, Kashmir Black, Iwo razem. Dalej Księżna Vegas, następnie Valadon, za Valadonem Kosmiczny Power, dalej Rosa Senza Spine i na ostatniej pozycji Iwo, a na przedostatnim Parma. I następny płot. I Janosz na drugiej pozycji w tej... Ojej, jest Kornel. Wszystko dobrze i Janosz prowadzi. Na drugiej pozycji Kornel, poprawia Judoka jest na trzecim miejscu. Następnie Negril, Szatan, odstęp. Tam czołówka składają, składa się w tej chwili z pięciu koni. I Janosz, Judoka, Kornel, następnie Szatan i dalej Negril, odstęp, Kalmar, Kashmir Black, odstęp, Don Royal, Don Royal, następnie Valadon, za Valadonem Orontes, Księżna Vegas, dalej Parma, Kosmiczny Power, Rosa Senza Spina, Spina i Iwo. Ależ stawka się bardzo mocno rozciągnęła. W tej chwili Judoka zaatakował. O Jezus, spadł z Janosza. Jeździec yy, prowadzi yy, Judoka. Na drugiej pozycji galopuje Negril. Kornel jest na trzeciej. Na czwartym miejscu Szatan, odstęp. Kalmar, odstęp. Yy, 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 kosmiczny yy, yy, Power, ale na ostatnią prostą wyprowadza tu Dżudoka przed Negrilem. Dżudoka Negril, ta para ma przewagę nad resztą stawki. Kornel jest na trzeciej pozycji, a na czwartej Kalmar. Dżudoka, ale Negril, Negril fantastycznie galopuje, jest na pierwszej, ale nie, Dżudoka się nie daje, walka nieprawdopodobna, te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki i to zdecydowano, ale Negril, Negril, Negril nadal na czele, Dżudoka jest na drugiej pozycji, Księżna Vegas razem z Kalmarem walczą o trzecią pozycję, Negril wspaniale galopuje i skacze, Negril jest na pierwszej pozycji, ależ ten koń fantastycznie galopuje i Negril mija celownik, Dżudoka jest na drugiej pozycji, Księżna Vegas, Kalmar, Parma, Iwo, Szatan, Kornel.